Dzisiaj takie małe podsumowanie po w sumie rok czy dwóch. W sumie to już drugi rok leci. Jak sprawdziło się ocieplenie blaszaka, jeśli chodzi o folię bąbelkową. Czy to się w ogóle sprawdziło z taką folią aluminiowa z bąbelkami? Otóż wygląda to tak. W niektórych miejscach się to jeszcze trzyma, ale ogólnie temat jest dosyć średni. Jak widzicie, w większości przypadkach się poodklejało. Tam, gdzie jeszcze jest ta folia, jak widać, skraplenia nie ma, ale jak tylko jest jakieś miejsce, w którym nie ma tej folii, to popatrzcie, co się dzieje z samą blachą. Nie? Wszędzie jest skraplenia, więc na dobrą sprawę, jakby się nie odklejało, to by był całkiem fajny patent, ale no w tym przypadku no nie zadziałało to tak jak trzeba. No bo użyliśmy tego specjalnego kleju, sprayu. No i jak widać, nie trzyma go. Większość rzeczy odkleiło się w lato, kiedy blacha dosyć mocno się nagrzała. Może jakby to jeszcze jakoś zabezpieczał, nie wiem, dodatkowymi rzeczami. Albo patrzcie, tutaj też miejsca są już takie, o, zrobiły się tutaj fałdy. Więc na dobrą sprawę tutaj to jest już się nie trzyma. Tutaj pozbijałem miejsce przy kozie, to już w ogóle praktycznie to już w ogóle poodpadało, wszystko podklejało się. Nawet było czuć zapach, bo tutaj od tej rury tak grzało mocno, że ta folia też się troszkę nagrzewała, jest aluminiowa. A dawała taki plastikowy zapach, więc pewnie się też podtapiała. <clears throat> Sama tutaj ta pianka, mimo że nie wygląda w ogóle estetycznie, to mimo wszystko chyba się sprawdza, bo nie ma ani kropelki wody w miejscu, gdzie jest zaaplikowana. Tu popatrzcie, jest miejsce, gdzie nie ma i już się woda zaczyna skraplać. Ale samo miejsce tutaj ocieplone pianką, nie ma ani kropli wody. Więc samo to miejsce jest jak najbardziej ok. Tu już jest szron. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerach. Także plus tego, że działa. Minus wygląd. To plus, że działa, ale jak widzicie, no nie sprawdza się, bo nie idzie tego przykleić tak, żeby tutaj się nie odrywało. To praktycznie dotykasz ręką i wszystko odpada, więc nie działa praktycznie w ogóle. No, kiepskie rozwiązanie. Myślałem, że to będzie troszkę lepiej wyglądało, bo sama estetyka, jak tutaj jest przyklejone, to jest w porządku. Nie wygląda to całkiem nawet źle, więc pewnie mogłoby to tak zostać i jakąś tam swoją formę spełnia, ale no jak się ma takie coś odklejać, nie, może chyba, że jakiś specjalny inny klej, może albo coś tam może by podziałało, nie? Ale popatrzcie jeszcze raz, widzicie? Tu jest miejsce, gdzie nie ma blachy, już się skrapla, zamarza.
Także no, blaszak ma to do siebie, że to nie jest zbyt dobre rozwiązanie, a jak go dobrze nie ocieplisz, no to będą się takie rzeczy działy, nie? Także to się później skrapla na tym profilu, który jak widzicie też już jest rudy. I to później faktycznie wszystko jest na podłodze, a jak na podłodze, to i na samochodzie. Tak to wygląda, także... Czy mogę polecić? Nie, nie polecam. Myślę, że trzeba będzie szukać dalej jakiegoś innego rozwiązania, jeśli chodzi o ocieplenie garażu. Będziemy testować coś innego. Myślę, że garaż, który będę budował następny, ten docelowy taki przed domem, będzie raczej ocieplony styropianem wraz z profilami drewnianymi, a to rozwiązanie to było tylko w fazie testu. Czy się sprawdza, czy się nie sprawdza. Widzicie sami. Ocencie, skomentujcie, co wy o tym myślicie. Czy faktycznie jest jakiś sposób na tą folię, czy u was się to sprawdza, czy może używacie takiej pianki, która też tutaj wygląda jak wygląda. Może ktoś z was ma jakiś lepszy pomysł na to, żeby to aplikować, żeby to ładnie wyglądało. Miała być też niepalna ta pianka, a też nie do końca jest, więc no, są plusy i minusy. Tak to teraz wygląda. Także zapraszam do komentowania. Pozdrawiam. Cześć.